Szanowni Państwo, witam. Dzisiaj tygodniowy horoskop, siódmy październik do trzynastego października i dzisiaj zrobimy to, to wszystko w jednym, w takiej pigułce. No cóż, będziecie Państwo sobie musieli to jakby może czasowo jakby sobie poprzewijać, czy, czy, czy jakby może sobie jakby oglądać horoskop jeszcze innych, bo ja śpieszę się do domu, tak? Tutaj jeszcze mi karta wyleciała, to jest w ogóle już e, widać, że już karty są niekoniecznie gotowe do e, rozkładu. Dobra, to co? Ja e, tasuję teraz karty na e, barana i zobaczymy, co tam u barana e, w tym tygodniu może się wydarzyć lub na, na co musi uważać. Ok, u barana. U barana wygląda na to, że o, pracowicie, pracowicie i też korzystnie. Wygląda na to, że dostaniemy jakąś tutaj albo podwyżkę w związku z, z naszą pracą, albo uda nam się y, zarobić całkiem niezłe pieniądze. Y, także jeśli mamy w tym tygodniu jakieś projekty dotyczące finansów, to jak najbardziej bym z tego y, skorzystała i pchała ten wózek do przodu, bo wygląda na to, że tutaj finanse jak najbardziej dla barana bardzo dobre. Jeśli chodzi o miłość, to wygląda na to, że miłość jakby, która była u nas i, i może przeszła już, i może w ogóle byliśmy w, w jakichś takich dziwnych sytuacjach, że myśleliśmy nawet o rozstaniu, to wygląda na to, że ta miłość znowu przyjdzie do nas, że jakby powróci ona. Też tutaj wygląda na to, że u barana dojdzie do jakiejś właśnie mobilizacji w związku z jakimiś właśnie trudnościami dotyczącymi rodziny. Tutaj wygląda na to, że może dojść nawet do jakiegoś, jakiegoś tragicznego zakończenia sytuacji. Wiadomo, czasami tak bywa. Tragiczny, może niekoniecznie aż tragiczny, ale wygląda na to, że coś tam się w rodzinie może wydarzyć. No i cóż, i tak generalnie to bardzo fajna karta, bym powiedziała. Nie od razu strasząc, że się wydarzy i ktoś umrze, aczkolwiek no wiadomo, ludzie umierają i, i ludzie też jakby się rodzą, to jest rzecz naturalna. Aczkolwiek, tak jak mówię, coś tutaj w rodzinie wychodzi, że u barana, że będzie miał problemy i tu bym powiedziała, że właśnie taki definitywnie właśnie krzyż wychodzi, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u byka w tym tygodniu się może wydarzyć lub co może jego spotkać.
Dobrze, u byka. Karty się już kleją. Trzeba będzie je wymienić. U byczka. U byka też fajne karty związane z pracą i z finansami, aczkolwiek tu wygląda na to, że to, co sobie zapracujemy, dostaniemy i będziemy jakby mieli większe tutaj pieniądze, ale w związku z tym wszystkim wygląda na to, że też je od razu stracimy, wydamy. Też wygląda na to, że tutaj dojdzie do jakiejś bardzo pozytywnej zmiany. Zmiany dotyczącej może być jakaś zmiana w rodzinie, może ktoś właśnie się przeprowadzić do nas w związku z miłością. Też wygląda na to, że tutaj jakby możemy być bardzo zadowoleni w związku właśnie z miłością, że ktoś się do nas pozytywnie odwróci i będziemy znowu w dobrych relacjach, a nawet i się pogodzimy. Też wygląda na to, że tutaj jeśli chodzi o partn-, partn-, nie partnerstwo, gdzie jest jakaś kobieta też jeszcze w grze u byka lub jakaś trzecia osoba lub ogólnie dana osoba, z którą my przebywamy, której mamy relację, jest jeszcze w związku, to tam wygląda na to, że jednakże jest, są miłość, jest uczucie, ale niestety nie ma takiego, nie ma takiej tutaj gwarancji, że ten człowiek będzie samotny, czy tam, czy zostanie samotny, nie? Ale wiadomo, karty są na jakiś okres, to nie jest, nie jest jakby e, wyrocznia. I tu wygląda na to, że możemy zapoznać też jakiego, jakąś osobę też, który jest w związku, może też nam nie powiedzieć, ale, ale tu jednoznacznie wygląda na to, że jest, jest taka możliwość. I też wygląda na to, że te wszystkie problemy, które mieliśmy jakby dotychczas, byk wygląda na to, że zdrowotne, czy tam ucz-, nie uczuciowe, ale zdrowotne i związane z siłą, yy, ale też i z problemami, to one od nas odchodzą, nie? Także, także już przyszedł lepszy czas na pewno dla byka, nie? Dobra, to teraz zobaczymy, co tam, no widzicie, tutaj Państwo mi wszystkie karty niestety uciekają. Ja muszę się jednak schylić i już je podnieść, bo już trzeciej talii nie mam, której mogę sobie wymienić. I co? I zobaczymy, co tam u bliźniaka, tak? Bliźniaka w tym tygodniu. Ja się jednak śpieszę szybko do domu, bo jestem właśnie po konsultacjach e, osobistych we Wrocławiu, w moim e, małym gabinecie. E, dlatego też nagrywam w jednym. Musicie mnie Państwo zrozumieć. E, jakby też chcę dojechać do domu. <laughs> Dziecko na mnie czeka, także wiadomo. Dobra, ja tasuję, nie koncentrując się na karcie, dlatego ta karta na pewno nam nie wypada. Zaraz zobaczymy jeszcze raz.
Dla bliźniąt w tym tygodniu. Nie, ja muszę po prostu wymienić karty. Widzicie, tak to jest, dlatego moje konsultacje są kompleksowe. Jakby ktoś się tam zastanawiał, co to znaczy kompleksowe, to znaczy właśnie, że nie śpieszymy się i, i wróżymy jakby na spokojnie, żeby się skoncentrować właśnie na moich kartach, bo wtedy właśnie są takie, właśnie są takie rzeczy, gdzie ja chcę szybko, szybko, a tu jednak nam nie wychodzi. I w związku z tym bym powiedziała, właśnie karty tego nie lubią, dlatego ja mówię, że ja nie patrzę się na zegarek, czy to jest pół godzina, czy to jest godzina, ponieważ ja chcę wróżbę taką, jaka ona jest w pełni i nie chcę się śpieszyć z tasowaniem i nie chcę się spie-, śpieszyć z, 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 odpowie-, z odpowiadaniem na pytania potem, jeśli te karty już wystawię dla Państwa i je przeanalizuję i, i powiem panu, Państwu na początku to, co w nich widzę i przewidzę tą przyszłość. E, może dla kogoś to nie jest zrozumiałe, bo tam wróżki e, wróżą na czas i pół godziny. Słyszałam u takiego klienta swojego, że pół godziny i, i obojętnie czy on się co dowiedział, czy nie, zapłacił tylko za pół godziny i, za, i te pół godziny już mijają i, i koniec. U mnie też można nawet się jeszcze dopytać po wróżbie, jeśli byłyby, nie wiem, jakieś e, wątpliwości. Także na pewno dobra wróżka jest dobrą wróżką, a nie, a nie taką, która jakby patrzy się na zegarek i tu jest właśnie jednoznacznie, że karty potrzebują czasu, nie? Dobra, nagadałam się, starczy. U bliźniąt. Bliźnięta będą się teraz mobilizować. Wygląda na to, że mogą, mogły, mogą, mogą się zakochać, ale tutaj zakochać lub, lub mieć uczucia, ale trzeba się mobilizować, bo w związku z miłością może jest dobrze, ale wygląda na to, że tutaj w związku z pracą i z finansami niekoniecznie dobrze, ponieważ tu ktoś od nas jeszcze coś oczekuje, tu w, w, w pracy musimy jakby sta-, stawić wszystkiemu czoła. Też wygląda na to, że jakiś mężczyzna z jakąś kobietą będą nam trudności w tej pracy robić. E, ale wygląda na to, że właśnie, że będziemy się tylko, bliźniak się będzie właśnie koncentrował bardziej tylko na, na uczuciach i na miłości i tu e, jakby e, ta praca będzie mu e, ciążyć. E, jeśli chodzi o mężczyznę, który miałby zadecydować się w związku z jakąś przeprowadzką lub w związku z jakąś zmianą, lub jakiś part-, lub, lub jakaś, jakaś kobieta, tak? Też może być w związku z jakąś zmianą, może dotyczącej właśnie związku, to, to nie wyjdzie. Tutaj wygląda na to, yy, drogi bliźniaku, że będzie ciebie yy, jakby jeszcze w, przeciągał w tych wszystkich swoich yy, sposobach, ponieważ jakby miałoby dojść, a niby miałoby dojść, ale jednak nie dochodzi do tego i też nie dojdzie w naj-, w najbliższym czasie, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u Raczka w tym tygodniu yy, słychać.
O, i to mi się podoba, bo tu już karta nam wypada i wtedy te karty są gotowe. I wtedy ja mogę je fajnie sobie odczytywać, a nie tutaj w pośpiechu tasowanie i karty mi lecą z rąk. Dobra, jeśli chodzi o raka, to rak wygląda na to, że będzie zły w związku z finansami, że coś mu się tutaj nie wiedzie, że coś mu się tutaj niekoniecznie układa, aczkolwiek nie jest strasznie tak źle, żebyśmy nie mieli w ogóle finansów i nie mieli za co żyć. Wygląda na to, że tutaj raczek bardziej koncentruje się na swojej niedoli niż na tym, żeby było lepiej. Też wygląda na to, że przyjdzie jakaś satysfakcjonująca tutaj informacja dotycząca może nowej pracy, może nowych no, projektów, którzy, które się jakby na, mogą się rozwinąć, ale jednakże wygląda na to, że jeszcze musimy poczekać na te lepsze czasy, jeszcze, jeszcze nie jest ten okres, żeby to wszystko się jeszcze tak ułożyło, jak chcemy. Jeśli chodzi, jeśli chodzi tutaj o, o miłość związaną z jakąś osobą z daleka, czy tam jakaś osoba, która jest z odległości, to tu wygląda na to, że zostanie to wszystko tylko na przyjaźni, nie? Dobrze, to takie karty dla raka. Zobaczymy jeszcze, co tam u, e, jest u lwa. Dobra, u lwa. No i tutaj u lwa jest, są trudności w tym tygodniu. Też wygląda na to, że będziemy musieli pomagać. Pomagać osobom, z którymi przebywamy, pomagać osobom nasz, naszym, naszym, nasz, naszej rodzinie, naszym dzieciom. Tu wygląda ewidentnie, że ktoś będzie naszej pomocy po, po, potrzebował. Też wygląda na to u lwa, że jakby no, no niby pieniądze były i satysfakcja była i, i praca była, ale to wszystko była. I to przyjdzie dopiero później. Teraz jesteśmy źli, że tak wyszło, że niekoniecznie możemy sobie z tym wszystkim poradzić. Też tutaj wygląda na to, że ktoś się faktycznie w związku z miłością, ktoś się do nas odezwie, ale ten ktoś wygląda na to, że on jakby żongluje między jedną a drugą osobą. Też wygląda na to, że tutaj jakby w kartach wynika, że jest pewien, pewna osoba, jest pewien człowiek nami, nami zainteresowany, ale tutaj jednoznacznie wygląda na to, że ta osoba jakby za, jest dla nas za, za ciężka, za trudna, że nie może się jakby, nie możemy się z nią zjednoczyć, może nie te same charaktery, nie ten sam typ człowieka, nie? A także e, takie karty dla lwa. Zobaczymy, co tam uwagi.
Okej, dla wagi w tym tygodniu możemy się spodziewać. No, waga wygląda na to, że jakby y, będzie na początku zawiedziona z jakiegoś punktu, gdzie nie będzie mogła się zmobilizować, nie będzie mogła czegoś dokonać, ale wygląda na to, że znajdzie siły, że znajdzie motywację i w końcu się ruszy coś w jej, w jej mm, osobie, w związku z jej osobą. Też wygląda na to, że to może właśnie dotyczyć miłości, że waga się zmobilizuje, że wybierze tą właściwą drogę i zacznie nad tym pracować i to się jej uda. Też wygląda na to, że tutaj jeśli chodzi o, o dom, to w domu wygląda na to, że możemy mieć trudności z partnerem w związku z jego, z jego matką, że tu wygląda na to, że matka będzie oczekiwała od niego dużych finansów, wsparcia i tu może dojść właśnie do problemów dotyczących tego. No i co? I jeśli chodzi o, jeśli chodzi o pracę, no to na razie w tym tygodniu nie będziemy się mogli za, za bardzo na tą, na tej, na tej pracy, nad tą pracą skoncentrować. Wygląda na to, że doszło tutaj, może doszło do, do jakichś sporów, do jakiejś kłótni i jakby nie, lub jakiegoś zł, jakichś złych relacji i jakby nie mamy ochoty i chęci nawet pójścia do tej pracy w tym tygodniu, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u Skorpiona. U Skorpiona w tym tygodniu może się spodziewać. O, Skorpion się może spodziewać też wydatku, wydatków bardziej, to dużych wydatków. Tu bym powiedziała, że te wydatki mogą być związane też ze zdrowiem, może mogą to być związane też z, z pomocą dla rodziny. Też u Skorpiona wygląda na to, że dojdzie do jakiejś zmiany. Może to być zmiana, że rozstaniemy się nawet z partnerem, albo będziemy się kłócić i tu związek jest ten, że zostaniemy z dziećmi, albo nawet i będziemy się musieli jakby my mobilizować, żeby, żeby to doszło do jakiejś zmiany. Ja bym powiedziała, że Skorpion ma trudności właśnie związane z tym wszystkim w tym tygodniu. I, ta, i, ta, i, te, i tu wygląda na to, że to, co chciał dokonać w związku z jakąś zmianą, może nawet zmianą domu, czy zmianą jakiegoś właśnie swojego położenia w związku z jakimiś, z jakimiś innymi ludźmi, czy, czy może nawet mały wypad, to to odpada mu. To tu wygląda na to, że to nie, to nie dojdzie do skutku, nie? Także Skorpion ma cięższe karty w tym tygodniu. Zobaczymy, co tam u Strzelca.
Na co musi się w tym tygodniu strzelec przygotować? Strzelec, strzelec. O, widzicie, jest karta. Magia. Karta. U strzelca wygląda na to, że były trudności, ale te trudności miną. Wygląda na to, że znajdziemy spokój u siebie w domu, że będziemy zadowoleni, że będziemy też pracować, jakby, że ta handra nam przejdzie, że nie będziemy już tak nad tym wszystkim ubolewać, co się do tej pory yy, wydarzyło. Wygląda na to, że będziemy pracować też nad sobą, nad swoją pracą, ale tu wygląda na to, że to wszystko tylko będziemy sam, samemu robić, nie w związku z jakimś innym człowiekiem. I w, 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 tu wygląda na to, że jeśli miałoby dojść do jakiejś mobilizacji, do jakichś wyjazdów albo do jakiejś podróży, to tutaj wygląda na to, że ta podróż jakby niekoniecznie podróż lub jakaś mobilizacja też tu w związku z jakimiś dwoma ludźmi wygląda na to, mężczyzna i kobieta. I tu wygląda na to, że jeśli byśmy mia-, mieli mieć jakieś powiązania z tymi ludźmi, to tu wygląda na to, że od kobiety moglibyśmy dosta-, uzyskać większe pieniądze, czy uzyskać jakieś lepsze finanse. Więc jeśli chodzi tutaj o jakąś mobilizację w związku z jakimiś podróżami lub jakąś mobilizację w związku ze, z naszym zawodem, to tutaj wygląda na to, że kobieta nada, u kobiety będziemy mieli lepsze, lepsze, lepsze pieniądze, lepszy, lepszy status, nie? U mężczyzny gorszy. No i co? I tu od, od dzieci i rodziny na razie się odwracamy. Także tak jak mówię, tu się wygląda na to, że strzelec będzie się w tym tygodniu koncentrował na sobie i na tym, żeby się jakby zbudować, podbudować, żeby, żeby zainwestować też w siebie i w swoją psychikę i to mu się na pewno uda, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u koziorożca. Koziorożec już wypadł tutaj silna, karta wypadła, że będzie silny w tym tygodniu. Tak, że będzie silny, że będzie dążył do zmiany, ale wygląda na to, że ta zmiana jakby niekoniecznie będzie dla niego w tym tygodniu korzystna. Też wygląda na to w związku z tymi dwoma mężczyznami, to dalej, w dalszym ciągu wygląda na to, że w tamtym tygodniu też tak było, że, że dojdzie znowu do zmiany w związku z jakimś innym mężczyzną, a ten drugi będzie na nas czekał. Także podobnie i tu jako w tamtym tygodniu, ale jeszcze takiej de- definitywnej decyzji nie podejmie yy, koziorożec. Też wygląda na to, że koziorożec w tym tygodniu musi uważać na finanse, bo tu wygląda na to, że w związku z finansami niekoniecznie sobie będzie dobrze radził. Może, może nawet za dużo wydać i potem sobie jakby głowę yy, yy, psuć tym, co dalej.
I tu wygląda na to, że jeśli chodzi o mężczyznę, który jakby coś ode nas oczekuje, czy kto, który zawsze jest jakby tym ego, który ma te, to ego w sobie i jakby nie chce odpuścić, to wygląda na to, że on tylko nas dla, dla, na bazie właśnie jakiejś takich otwartej, na bazie otwartego związku tylko nas będzie akceptował, nie, nie inaczej, nie? Dobra, to zobaczymy, co tam u kozioroż, yy, przepraszam, u wodnika jeszcze w tym tygodniu się może wydarzyć. Wodniczek i jest karta. Dla wodnika w tym tygodniu wygląda na to, że możemy być, mieć trudności z, też właśnie z, ze sobą. Też wygląda na to, że będziemy troszeczkę słabsi, nie będziemy mieli ochoty na nic. Też wygląda na to, że ktoś się może tutaj, jakaś starsza osoba na nas pogniewać. Eee, też tu wygląda na to, że jakby e, będziemy chcieli pracować, ale jakby nie będziemy mieli jakby sensu i siły do tego. Też tu wygląda na to, że jakaś bratnia dusza nam tutaj zaproponuje jakieś spotkanie, jakiś, jakiś lepszy, jakąś, jakieś lepsze towarzystwo, ale tu wygląda na to, że lepsze towarzystwo bardziej w, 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 nie w odmiennej płci, tylko w tej samej. Żeby jakieś spotkanie dom, w domu, bardziej w domu klimat to bardzo taki domowy. Jeśli chodzi o finanse u wodnika, no to w tym tygodniu też wygląda na to, że były finanse, ale one już jakby troszeczkę od nas odchodzą, że tutaj jakby chcie, chcie, chciałybyśmy więcej, ale nie możemy, bo w związku właśnie z tym, z tymi siłami, które mamy, niekoniecznie będzie nam wszystko wychodzić, nie? No i co? I teraz zobaczymy jeszcze dla ryb, gdzie ta karta się mi schowała. I dla ryb w tym tygodniu, dobrze, dla ryb w tym tygodniu wygląda na to, że ryby w tym tygodniu znajdą lepszą pasę w związku z finansami. Coś mu zacznie im się udawać. Też wygląda na to, że dojdzie do jakiejś zmiany u nich, bardzo pozytywnej zmiany, gdzie będą bardzo zadowoleni. Może to być nawet jakaś inna lokalizacja w związku z ich pracą. Też wygląda na to, że może być to jakieś inne stanowisko, lepsze stanowisko w tej samej pracy. No i co tu? Wygląda na to, że w ogóle ryby będą się mobilizować właśnie w związku z finansami i z pracą, niżeli właśnie z miłością, ponieważ tutaj jakiś człowiek, który jest z kobietą, odwrócił się od nas lub się odwróci i nie będzie żadnego kontaktu.
A jeśli chodzi o związki, no to, to tutaj wygląda na to, że będziemy tylko sobą i pracą zajęci, nie? Dobrze, kochani, to co? To dziękuję serdecznie za chwilę uwagi i co? I do następnego razu. Pozdrawiam. Pa!